Trenerze, rywal dzisiaj z Kalisza postawił ciężkie warunki, no i ta pierwsza połowa, szczególnie pierwsza połowa, gdzieś tam była nie do końca po naszej myśli.
Jeżeli popatrzymy przez pryzmat wyniku, to tak, chociaż uważam, że w pierwszej połówce mieliśmy również parę dobrych rozegrań piłki. Przeciwnik w pierwszej połówce nie stworzył żadnej sytuacji, a zdobył bramkę po rzucie karnym, po takim naiwnym faulu, gdzie niepotrzebnie został przeciwnik zaatakowany, sfaulowany, gdzie ta piłka już wychodziła praktycznie na aut bramkowy. Tak więc na pewno przeciwnik, pomimo tego, że gra w trzeciej lidze, ale ma kilku zawodników, którzy grali wyżej, z niezłymi umiejętnościami, tak więc jak im pozwoliliśmy na to, żeby się utrzymywali przy piłce, żeby rozgrywali piłkę, to robili to dobrze, tak więc na pewno tego typu sparingi są pożyteczne, bo to jest dobry materiał do pokazania tych błędów, jakie robimy i przede wszystkim również takiego podejścia do tego typu spotkań, gdzie nie można zakładać, że to będzie łatwy mecz, gdzie jest jak gdyby na papierze różnica lig. Później na boisku trzeba pokazać umiejętności, walkę i to, że przede wszystkim grając wyżej, no się jest lepszym pod względem umiejętności.
Dzisiaj szansę dostali głównie zawodnicy, którzy mniej grywali w sparingach i ci młodsi. Czy trener jest z nich zadowolony?
Oczywiście no, ten sparing miał też na celu to, żeby ci zawodnicy, którzy grali mniej, zagrali dzisiaj w większym wymiarze czasowym i to dla nich również jest jak gdyby takie doświadczenie. No, taki mecz powoduje, że mogą zobaczyć, jak to jest gra w tej piłce seniorskiej. Szybciej muszą się wtedy jak gdyby pozbywać tej piłki i rozgrywać. Nie ma czasu na to, żeby się zastanawiać. Tak więc na pewno każde tego typu spotkanie jest bardzo pożyteczne i również to dzisiejsze, które rozegraliśmy z Calisją, dla nas jest ważnym spotkaniem i dużo na pewno materiału do analizowania, do wyciągania wniosków z błędów.
Dziękuję bardzo.